Siemano widzu, dzisiaj G cztery Skins. Ostatnio otwieraliśmy sobie skrzyneczkę Bloodbath y, za tysiąc sto złotych. Y, No i tak myślałem, tak sobie patrzę, no też tutaj jest jakaś skrzyneczka y, krwista, otóż Bloodthirsty osiemdziesiąt osiem złotych. Taką otworzymy dzisiaj. Też tak się zatrzymamy w tematyce. O, tu są ciekawe procent. Tutaj to jest naprawdę ciekawy procent na kurwa Hot Roda. Za pięć koła. Obczaimy oczywiście przed tym film, jak i strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak jesteś pełnoletni, chcesz sprawdzić swoich sił na stronie, no to kodzik promocyjny Svert da ci pięć procent więcej przy doładowaniu, darmową skrzyneczkę, przy okazji mnie wesprzesz. No i masz jeszcze evencik, więc też jak będziesz coś wpłacał, to dodatkowe skiny możesz zgarnąć za walutę. Dobrze. Przejdźmy więc do naszego Bloodthirsty. Tutaj, jak ktoś nie widział, zaczynają nam znowu skrzyneczki zmieniać, w sensie wygląd, zaczyna to wyglądać fajnie, czekamy na resztę. No i pójdźmy do tego Bloodthirsty. Spróbujmy. Pierwsza skrzynka rykoszet. Niestety niecelny strzał, tylko rykoszet. I po raz kolejny też to jest skrzyneczka One Skin Loss, czyli jedyne co nam w tej skrzynce nie oddaje, co jest słabego i tańszego niż wartość skrzynki, to jest tylko to. sześćdziesiąt procent. czterdzieści procent jest na skiny, więc, które kosztują więcej niż wartość skrzynki, więc no, tylko chciałoby się to trafiać. Na razie to same rykoszety strzelamy. No i jest Man of War. sto pięćdziesiąt osiem. Kolejne. Jakby taki hot rod wleciał sobie z takiej skrzyneczki. No na razie połowę, e, naszego balansu zjechaliśmy. Tylko jeden drop. Nie mogę się totalnie wbić. No i znowu Man of War. Tym razem w lepszym stanie, więc bardziej mnie to cieszy. Mm, zatrzymaj się. Nie podoba mi się ta sytuacja. Myślałem, że hot rod, ale kill confirmed też może być. A już żem myślał. No i wygląda to trochę lipnie. Mm, tego levela też nam trochę brakuje. Okej, Nightmare w StatTraku. A to stuwa, okej.
Pół. Rykoszet. Pół. Rykoszet. Manowar. I rykoszet. No i coraz gorzej u nas ta sytuacja wygląda. Nie dostajemy nic ciekawego. Stój, że na tym Blood in the Water. Bullet Queen w StatTraku stuwa. Ja tu wierzę, że coś w końcu wypadnie jeszcze lepszego. Kumisio Dragon, dziękuję. Teraz też byś się przydał, jakbyś dała, ale nie rykoszeta. I rykoszet. Daj, ra-, daj tego Ratroda. Znaczy Hot Roda, nie Ratroda. No i koniec, zostaliśmy z takimi właśnie augami co najwyżej. I piętnastoma złotymi w balansie. Niestety Lipton trochę wyszedł. Do skrzynek expa mi jeszcze troszeczkę brakuje. E, to się pod X P na chillu. Jak nie wiesz, o co chodzi, to możesz po prostu za otwieranie skrzynek dostajesz po prostu expa, wbijasz level. Potem tutaj ci piszę, za jakie poziomy dostajesz jakie klucze. Możesz sobie zerknąć, jak na przykład to w diamentowej wygląda. <laughs> Ciekawie. Mm, no i masz dzisiaj dzienną skrzyneczkę, tutaj poziom koła mm, ci się zwiększa od, w zależności od tego, jak masz dużo doładowane w ostatnich trzydziestu dniach. Y, no i poziom szósty na przykład wygląda w taki sposób, jest dwa procent na dwie dyszki, trzy na piętnaście i tak dalej I tak dalej. Trochę mnie boli, boli mnie naprawdę mm, ten exp tutaj, biorąc pod uwagę, ile tego expa trzeba wbić na wyższych levelach. Mm, myślę, że powinno być troszeczkę go więcej. No ale patrzcie, takie codziennie sobie odebrać takiego Cyrexa po cztery złote, to w miesiąc macie na przykład sto dwadzieścia ziko. Dobra, ja wam dziękuję w takim razie za obejrzenie odcinka. Pamiętaj, widzu, o tym, że masz evencik, więc jak będziesz pasał, to masz walutę eventową i możesz sobie tutaj skrzyneczki pootwierać, e, albo wbić po prostu się w ranking. No i oprócz tego jeszcze kod promocyjny Svert, fajne bonusiki. No i tyle. My słyszymy się w następnym odcinku. Jeżeli, e, jesteś zainteresowany, to możesz też obejrzeć poprzednie. No i oczywiście wbijaj na Twitcha, link w opisie, bo tam masz za oglądanie streama, zdobywasz punkty, potem możesz je sobie wymienić na jakiegoś skinka albo na tikety na jakiegoś jeszcze droższego skina. Więc ja zapraszam, my słyszymy się jutro i cześć.